Coś stęka, ale patrz jaki choramy.
No nie.
Dobra, Dragon, out!
O Jezu, o Jezu.
No.
Wiesz, on był, on był zawsze dobry, ale grał drugoplanową
R P G kontra Insurgenty i Real Madryt wygrał Ligę
Ta, bo Cristiano Ronaldo
rolę.
Mistrzów w
Tak.
był ktoś tam, z kim się
dwa tysiące
Jeden.
się przebić.
dwudziestym czwartym roku.
Let's go.
A teraz wiesz, Benzema to jest taki top of the top w Realu.
No teraz to dostanie
Ty, czekaj, bo ja dawno nie...
Dobra, mam szybkiego
tego
Za to piłka, no.
insurgenta.
nagrodę.
No należy mu się.
Dobra.
Jadą z tej strony wszyscy trzej.
Jedziemy, jedziemy.
No tak, tak.
Winicjusz też dobry, kurczę.
Winicjusz.
Nie wiem, jak on tam miał dokładnie.
Uhu! Leci do mnie!
Lecimy na nich. O kurde.
Dostał. Ten se zleciał,
Da, ale porozbijani
Ale dostałem.
chłop, dobra.
są.
Ale jestem w kracie. W kratach jestem, kurde, nie.
W dupie jesteś, a nie w kracie, chłopie.
Dostał.
O, cię panie.
Dawaj, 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 dawaj!
Nie.
Nadupcać w niego!
Ale włapał
<laughs> Ale dostał!
Podmieniam, podmieniam, podmieniam.
wszystko, co było możliwe, ty.
Ale
Wszystko co było.
Podmieniam.
dostał! Ale dostał, o matko
Można wymieniać czy nie?
Wszystko.
bosko! Ale się chłop nie
Tak, raz podmienić można,
Raz można, no.
spodziewał.
myślę, no.
Dobra, panowie, oni
Podmieniam.
Ale mi się włosy źle ułożyły.
się gubią.
O
Oni się gubią.
Ho, ho, myślałem, że
kurczę, pieczone.
Hogaty!
spadłem.
Ej!
Myślałem, że spadłem, stary.
Debilu!
Jedzie ktoś? Dobra. Okej. Też jadę.
Jedzie ktoś? Nie.
Jadę, jadę.
Uważajcie, uważajcie, lecą.
Wszystko.
Leci Marnel.
Marvel wypadł. O Jezu.
Leci plecy, plecy, da Damianek!
Dostał, wypadł, zrobił.
Lecimy.
Dostał hipka.
Dragon leci, Dragon wjeżdża. O,
O
Damianek wyrwał.
dobra.
Dobra, ja nie strzelam do
kurde, no.
Wyleciał.
niego, bo to się skończy źle.
O, Dragon musi zniknąć.
Dragona, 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 Dragona.
Dragona!
Ta, musi spaść.
Na plecach, na plecach, na plecach, na plecach!
Oj, oj.
Dobra, chłopaki, lecimy
Dostał, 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 dostał!
Kuźwa, nie.
Nice, dobra,
Nice!
O nie, dobra.
leży.
Nice!
Lecę, jadę na drugą.
Kto tu został ze mną?
Panowie, gubicie się, co jest z wami?
Nie no, zgadza, dobra.
Co jest nie tak?
Jadę na drugą, jadę na drugą. Nie, nie, spoko, ja
Tak,
<laughs>
wszystko,
kurczę.
Damianek tutaj co chwila
wszystko pod kontrolą.
<laughs>
zakręca.
Wszystko
Co za
Jezus, Sylo,
pod kontrolą.
gość.
nie mów tak.
<laughs>
No!
Kontrola jest.
Nie mów tak.
O, cicho.
Uspokój się, Sylo.
Nie mów tak.
Z
Jedziemy, dawaj.
Mołotowy czy nie?
przyzwyczajenia już, bo takich mam dużo.
O, czekaj, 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 on dostanie którąś
Nie ma.
<laughs> Jak tą
rakietką w końcu.
Omijam.
rakietę dotknął, co jest?
<laughs>
Plecy nam robi.
Z drugiej strony jedzie chłop.
Tak, tak,
Lecę,
Mołotowy możemy
jedzie
lecę.
rzucić czy nie?
niebieski. Pa, trzy, cztery, pa!
Damianek wyrwał, leci nade mną.
O nie, kurde.
Albo pa, o Jezu.
Dostał jeden, drugi.
Dostał.
Marvel na plecach.
Marvel na
A będzie
Bić
plecach!
ciężko, nie?
Marvela, Marvela, Marvel.
O nie.
No spada chłop.
Tak.
Tak, oj.
Dobra, nice.
Nice.
Ajajaj.
Out Marvel.
Uuu.
O, problem,
Jeszcze
I Damianek
problem.
Damianek.
jeszcze, Damianek.
Pyk! trzy, dwa, jeden.
No i teraz formalność.
W rakietkę. trzy, dwa, jeden w rakietkę.
Kurna.
Dawaj w rakietę! Teraz!
Nie
trzy, dwa,
Cyk, w rakietkę
ma, omijam.
jeden!
dawaj.
Damianek!
Andale!
Nie
Dawaj w
<laughs> Jezus
ma, omijam,
rakietkę.
Maria święta!
kurna, pa. Cyk, cyk. O nie. <laughs>
Damianka! Uuu.
No, i tak to się skończyło.
Masakra.
Ale zostaliście, ale zostaliście zanihilowani.
<laughs> Nie, nie dało się. Nie dało się już.
Zezłomowani.
Ku...
Ja jestem napakowany.
Tak, tak, tak.
Ej, ej!
O, nie stójcie obok siebie.
Nie stójcie obok siebie, da, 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 da.
Szczęściem i radością.
Tam się jeszcze...
Ej, beka z typów, dawać.
Spo, spocz się jeszcze bardziej, no dawaj! No dawaj!
Nie stójcie obok siebie, ej.
Dobra, tak zrobię, tak zrobię.
Dobra, jadą.
Spocz się jeszcze bardziej, ty tam.
Let's
Walimy.
Ej, zbutujmy się na T S-ie,
go!
Tąpło tam.
zmieńmy kanał, zmieńmy kanał.
Tak, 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 mutę, mutę, mutę.
Kanał.
Zmieńmy kanał na T S-ie.
<laughs>
Dobra, ile dostał?
O, dawaj, dawaj tu, rakietko.
Dostał jeden.
Ojej.
O kurde.
Dawaj ich trzeci,
Dragona nie
O kuźwa, ale
rozjeżdżaj
ma już?
dostałem.
ich, nice!
Od Syla.
Nice, nice, nice.
Dobrze, Sylo?
Oj, daj sobie, daj sobie.
Jednego mniej.
Który to strzelił do mnie, gnój?
Ja strzeliłem.
Dobra, dobra.
Jeszcze raz!
Jeszcze raz.
Ty, kolejne dwie rakietki do ciebie poszły. Dawaj ich, Shepard, za ten czas, jak się nie patrzą, nice!
Jest jeszcze jeden.
Bij, bij. Ej, jak się odwrócili, pa!
Tak, tak, tak.
Dobrze, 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 dobrze.
Dęciaki!
Dęciaki, dęciaki, dęciaki.
Dobra.
<laughs> Ty, chłop
Jedzie, jedzie.
Jedzie, podjeżdżam.
tam spada normalnie już. Co jest?
Ale plecy będę miał pewnie.
Druga strona dwóch.
O, ja. O nie, wlatują,
Wow!
O!
Nie, Sylo!
wlatują, wlatują. Sylo jest koło ciebie.
Nie, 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 nie.
Nie!
Czego to się zawiesił ten samochód na tym?
Dawaj, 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 gryź tam. Gryź go tam.
Się auto zawiesiło, ty.
Ja zmieniam, ja zmieniam ten, bo mnie tam pobili trochę.
O, się panie.
No też muszę zmienić, bo mi się zawiesił samochód na górze.
Dobra, zmieniaj, zmieniaj. Ja też się zmienię, bo dlaczego nie?
Ej, co ty w respa strzelasz?
A kto zginął?
Strzelić ci?
Ty, ty, słuchaj, jak cię tam znajdę, to się wiesz.
No strzela tam, gdzie może, nie? Jest, zabez... Jest zabezpieczenie respa.
Ty głąbie, ty jeden z drugim?
<laughs> W respa strzelasz?
No.
Głąbie <laughs> jeden z drugim.
<laughs> O.
No, gdzie w respa?
Jadę.
Ale nie, no wa walcie, walcie.
O, o, o.
Nie słuchajcie ich.
No tak, no, no ja postraszyć tylko ich trochę chciałem, co?
Wa dokładnie, ale oni naprawdę zaraz przestaną strzelać.
Lecimy.
No nie strzelają jak to
Nie ma.
Siema!
Dobrze, bij go,
Pa,
Uważaj!
nice!
Marnel!
O nie!
Plecy!
Dobra.
Trzymaj się!
Co?
Było fajnie.
Się popatrzył na mnie.
O nie!
Ostatnie co zrobił, to strzelił we mnie rakietką.
Tak widziałem to i drugi mu nic nie powiedział
No, powiedział teraz.
Tak, tak, tak.
nawet.
Naprawdę.
Damianek jeszcze został.
O,
Damianek!
Ja nie widziałem, nie widziałem.
dobra. trzy do
No wiem, że nie widziałem.
Przez zły.
zera ich, trzy do zera ich.
<laughs> Damianek przez zły.
Dobra, nawrotkę robimy dopiero, nawrotka.
Dawać ich.
Dobra, dawać ich z drugiej strony go.
Tak, tak, ja już go dojeżdżam.
<laughs>
O nie, wlatuję tutaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
O nie.
Znikasz, chłopaku, stąd.
<laughs> Dobra.
O nie, no, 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 no.
Aj, aj, aj.
Nice, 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 prawie.
Aj, aj.
Dobra, dobra.
Wszystko, czego tylko
Dobra, ja na niego wlatuję.
Wlatuj, latuj.
dotknę, staje się
Kurde. Na kim się skupić? Nie, nie wiem na, na kim się skupić, nie?
<laughs> Wlatuję w niego.
złotem.
Mind games, mind games teraz
Tak,
Staje się
się odbywają.
tak.
Dobra, ja jadę, wracam, wlatuję, wlatuję,
złotem.
Plecy masz, plecy masz
wlatuję, wlatuję.
Dobra, dobra, dawaj, Sylo, teraz
Syla, plecy od Syla, Sylo ci wchodzi.
Plecy.
wal go!
On tam przewrót zrobił!
On nie widzi!
Nie, nie, nie wleciał, dobra.
Zrobił!
Shepard wchodzi.
No, no, no.
Ale salto tam zrobił, za chwilę sam spadnie na tych saltach.
A te. Widzę info. Ale, o kurde.
O!
Leciał.
Ej, daj, więc go kropnijmy w końcu, no ile on tam będzie skakał?
Jezus Maria.
Nie.
Co ja robi chłop z nas, czy co?
Dawaj, dawaj.
O, Jezu, wlatuję,
No,
No jaja sobie robi chyba.
wlatuję, ale widzę, jak ten przewrót był robiony.
gorzej z czasem.
Plecy, plecy, Sylo ci wchodzi.
Dobra, dobra.
Nie, Sylo ci nigdzie nie wchodzi.
Jak ktoś jest cicho, jak ktoś... Ja ci mogę wejść jak chcesz zaraz.
O, hell no.
Hell no, jak coś.
Więc Hogaty
Hell
Nie, nie.
pracuje.
no! <laughs>
Ratuję.
Leci
No jak to nie
Chłop we mnie strzela, nie
następny.
dostał?
trafił, nie trafił.
No, no, widzę, widzę.
Nice, Shepard, masz go czy nie?
Nie, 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 nie.
No jeszcze Shepardzik, dobra, uciekaj.
A już myślałem, że go syknąłeś delikatnie w jamę.
Nie, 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 było bliziutko, było bliziutko.
Uciekaj jak coś.
Ale on jest cwany, on nie strzela od razu.
A, dostałeś.
Jak mnie widzi obok, no.
No nie, no co ty.
No taki cwaniak.
Ale tam, jak tam wiesz, dwóch podpowiada mu jeszcze, to...
Cwaniak pompka, no, cwaniak pompka.
No dobrze.
Oj,
Słyszałem, tam w tle
O
oj, oj!
słychać.
kurde. Leci.
Oj, oj, oj!
Dobra, musimy w trójkę wjechać e, na następnym tym.
No,
No, no, bo on za, bo za bardzo się tam sadzi, za bardzo.
no, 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 no.
Oj, wlatuję chyba. Oj, nie.
Ej, ale zeskocz z tej góry, bo i tak tego,
Kurczę, pieczone,
To było
i tak tego nie wygrasz, a wastujesz tam czas.
no.
Zeskocz.
Aha, no, no, no. Ja próbuję, ja próbuję.
<laughs> Chłopco go bejtuje.
Ja nie zeskoczę. Ja się nie, nie poddam, kurwa,
Ej,
No dawaj, dawaj,
hopie.
nie, poczekaj, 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 Sylo, Sylo, zawrotka,
no!
Co?
zawrotka, zawrotka.
Nie, to już jest jego ostatni, nie, to już jest po nim, patrz.
Jaka zawrotka? Nie ma.
No, i sam się zabił, widzisz?
No. Ale on przecież...
O?
No.
Oj, oj.
Tak!
No wiem, że już jest po nim.
A.
Oj, no.
Nie!
Dobra, macie go?
Ty rudy!
To nice.
Coś ty zrobił teraz?
No dawaj, dawaj, wierz we mnie.
Spokojnie.
Dobra.
<laughs> A wyjdź stąd!
Nie, dobra, czekaj tam, czekaj po
Siedź tam, nie
Ja
Nie,
prostu
ruszaj się.
siedzę,
nie,
z nim. Jak,
siedzę.
spokojnie.
jak tam chce stać, to stój se z nim.
Próbuj, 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 próbuj.
Stój se z nim.
No, mam go, mam go, mam go, mam go, pa!
O, aj.
Jak się ujdzie, nie no.
No.
Pa!
Najsik, dobra.
<laughs> Delikatnie po prostu pojechałem ci po czole trochę, no i wiesz.
I cyk. Tak.
Kupić.
Dobra.
Teraz my latujemy i ich niszczymy.
I w imię Z P G.
<clears throat>
Oczywiście.
Walnąć.
<clears throat>
Oni coś tam szczekają w tle, ale...
Oczywiście, że wygrywamy to.
Coś tam, mruczki, coś tam.
Psy szczekają, karawana jedzie dalej, czy jakoś tak, nie? Także...
Ta, słyszałem taką rymowankę kiedyś.
O, małpa, o. W teamie macie tam małpę.
Dobra, jadą, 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 od razu, od razu.
A tu zmyłka, zmyłka se...
Grad pocisków, grad pocisków w nich.
Ale oni są
Grad pocisków w
Strzelają,
durni, coś mi
nich.
strzelają.
się wydaje, ty.
O! Ale chłop wjechał sobie.
O już, o.
Dobra.
No!
O już.
Chłop już zniszczony.
Co?
Nie wjechał jeszcze
O kurde.
I tak szybko!
dobrze. Dobra, wjechał.
Ale beka z
Dobra,
Dragon jedź z drugiej strony, z
gościa, ty.
Dragon, palnięty.
drugiej strony.
Wiem, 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 wiem.
Ale, ale, amator.
Spokojnie.
O kurcze.
O, żeż w dupę.
Wiecie!
O.
Nie teraz, teraz!
Ja się czuję, jakbym był na jakiejś roście w tym momencie, bez kitu.
Dodge... Nie?
Ta, no to jest nasza trójka w drużynie <laughs> akurat, nie? I tak to wygląda.
<laughs> Dawaj, wjeżdżaj w tę rakietę już, no już, nie waste'uj tego
No, opa, pa jak wleciał.
Wiecie co?
czasu, no.
Patrzcie, oni młodzi jak se grają, wszyscy
Wyrwał.
Ale za szybko
Dostał.
spokojnie, cicho coś
Dobra.
No i cyk.
tam mówią, spokojnie. My to
Nadal
Dobra,
stare dziady
level,
Dragon jedzie.
gramy,
siedemdziesiąty level.
Pyk.
każdy krzyczy, każdy coś
No nie, no wybuch mnie
Oj!
kaszle, każdy coś
wybił
No nie.
stęka, ale patrz jaki choramy.
z tego.
O Jezu, o Jezu.
Dobra, Dragon, out.
Aj, aj, aj.
Nice.
Nie, nie, bez szans, nie.
Sylo, Sylo jeszcze, Sylo jeszcze.
Bez szans.
To jest to.
Chłopcy skoczył czy...
Potknąłem się. Co ty mówisz teraz, Shepard, za głupoty?
To ty mówisz, Shepard, za
Summo!
Ale Shepard teraz powiedział, wiecie widzowie co on powiedział?
głupoty, to prawda. Sumo, proszę państwa, jest to mapa, gdzie będziemy starali się zagrać sumo Dunami prawdopodobnie.
Żebym palił gumę. O Jezu, sumo dynami?
No nie, Duny.
Ja tego jeszcze nie widziałem.
Duny, uwielbiam Duny.
Nienawidzę Duny.
I love Dunes.
W ogóle wiecie, że dzisiaj zdążyłem dwa razy przed nagrywkami zasnąć?
A wiesz, a...
Ładne jaja, ty.
Oj, oj, oj.
Szczerze? Nie jest to nic nowego.
A dzisiaj to jest nowa akurat, bo nie zasypiałem dawno.
A. Dawno nie, nie było zasypiane.
Ale by was przepchał.
Sylo, to musimy się zdecydować, kogo chcemy przepchać, nie? Bo tak to nie będzie miało to
Na pewno nie ciebie, uważaj.
O!
sensu.
Mam jakiegoś dęciaka tutaj.
O! O! Dęciaku!
Nie.
Wypadł. Powiedziałem ci.
Dobra, wypa...
Out.
A, ale ładnie, ale ładnie.
Nie, no ci...
Nara, nara, powiedziałem ci.
Ładnie, ładnie go zrobiliśmy.
Po co się sadzisz,
Ty...
Dęciaka.
dęciaku, ty?
Ty ciemny.
<laughs>
Ty ciemny.
Ciemny.
Dobra, Shepard będzie za mną jeździł w kółeczko, to patrz co ja zrobię, patrz,
To ja. Ta.
No tak.
trik.
Trika zrobisz?
No.
Ale trickers. Uwaga, dup, wiedziałem.
Triki, Angeliki.
Trickers taki, jak i Sheparda Sneakers. Kurczę.
<laughs>
Tak jest.
Że taki batonik.
Niezły, niezły sneakers.
Tak. Duży. To był duży trik.
O.
Duży baton.
Tak, bo są sneakersy to takie podwójne i pojedyncze.
A.
O, slow, slow.
Ja kontroluję sytuację.
Uspokój się tam.
O, widziałem tę pewną kontrolę. Chodź tu.
Ja umiem kontrolować sytuację.
Uciekł.
Dawaj, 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 no, no nie! Slow!
<laughs>
Chciałem go syknąć.
Slow, ty kontrol! No. To żeś syknął.
Co mnie tu wyświetlasz?
O.
O!
O, ale się...
Poświęcił mi się telefon. Myślę sobie, co tam się mogło pojawić
Ale go zatrzymało to.
Nie, dobrze, dobrze, dobrze.
ciekawego. A tam jest nagle shot.
Dobrze, dobrze stoją tam te duny.
Tak, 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 te duny uratowały teraz.
Kasik odwaliło od kaski.
O?
Co?
<laughs> Telefon wziąłem do ręki. Myślę, co tam ciekawego mi się pojawiło.
O, o, o.
Ty, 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 dobrze, dobrze, dobrze.
A tam szocik, Kasik odwaliło od kaski.
Sylo! Graj teraz, a nie patrz telefon!
Co? A co ja robię? Widziałeś, co zrobiłem przed chwilą?
Aż mi się, aż mi się...
Rozwaliłem cię prawie.
O, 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 o.
Sylo, chodź tu!
Co robię, myślisz?
No, no nie wiem właśnie, śpisz?
Gówna.
Ej, śpisz?
Jeszcze nie. Espisz!
E, spójrz.
Espisz!
O, kurde.
O, było blisko, było
Ale
Było blisko
blisko.
buja tą dupą.
nam ci. O, o nie, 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 o nie.
Wypadł stąd, powiedz, gdzie spację klikasz?
No.
Po co?
<laughs>
No.
No dobra,
Dobra, wypadł, wypadł,
Gdzie
wygraliśmy.
wypadł.
spacji klikasz? Runda numer dwa.
Dzisiaj na świeżakowaniu ciemny.
Może, może ciemny w końcu zrobisz coś.
Mhm.
Jezu.
Łe.
No piję przecież, wsiadam do auta.
Wow. Jeszcze, jeszcze
Dokładnie, to już jest wystarczająco.
Wiecie co?
to, to, to super, jeszcze tylko tam ich wiesz.
Mam dzisiaj tak. Smaka na gotowanie, smaka na kebaba.
Mhm. Ale
Ty masz
Takiego dobrego
wiesz, Sylo, to jest, to, to jest
na wszystko smaka,
kebaba.
dzień jak co dzień, to jest dzień jak co dzień.
zawsze. Tak, tak, tak.
Nie, dzisiaj jest wyjątkowy dzień, że mi się chce.
To jest dzień jak co dzień.
Tak. No, mm, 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 no. No i
Dzięki jej, Shepard!
Boczka uratował.
Uratowałeś mnie przez chwilę. Przynajmniej przez chwilę.
Przynajmniej przez chwilę.
Dobrze, kurczę, tak. Przy, przynajmniej przez chwilę mnie uratowałeś.
Dobra, ale spadłeś?
Tak, wiem.
To poprawia, tak,
Oj,
Tak, spadł, Hogaty
tak.
aj, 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 Hogaty, co ty robisz?
spadł.
To nie powiem, kto mnie też palnął jeszcze od pleców.
Gówno.
Ja.
No, no.
Tam, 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 papa. Na razie, Sylo.
Ała, ała. No zrobił mnie.
Ale wywóz śmieci
Spadłeś, Sylo?
Ta.
był, Jezus Maria, jak szybciutko. I to wszystkie, i to wszystkie trzy śmieci wywiezione.
To co ty jeszcze robisz? Nie gadaj, że do wody wpadnę.
Łe.
Nie.
I wejdę od razu.
No nie gadaj, Sylo.
Ja wpadłem do wody, ale mi to nic nie dało.
A mi też nie.
A.
Nie.
Okej, let's go.
Nie.
Niezłe pick-up story.
Nie, nieprawda, nieprawda.
Okej. Let's go with this sumo.
Ja, ja, ja mam już na papierze dokładnie ile mam i się tego już nie wstydzę.
No. Ta, na papierze. My ci od razu mówiliśmy, to nie.
Wszystko ma na
Nie,
Nie, nie,
papierze.
nie, o nie.
nie, nie, bo wy sobie za dużo dajecie.
Papiery nie wierzę.
Także...
No co?
<laughs> Jajco.
Nie.
Jajco.
To jakaś manipulacja.
Czemu?
<laughs> Ja, ja trik chciałem
Czemu ty żeś...
Ja pierdzielę, ja
zrobić, nie pykło, ty.
Co?
pierdzielę, ale widziałem już to, to nawet się, to jeszcze się nie wydarzyło, a Sylo już wie, co się odwali zaraz.
Co jest?
To jeszcze, no.
Co tu się...
Ja, ja trik robiłem i nagle nie pykło, tak jak miało
No,
Co tu się...
pyknąć.
Oh man. Oh man, jadę do ciebie.
Damn.
no, czy możesz ciemny, come on, Barbie?
Przepchniemy gnojka.
Pomagam ci, biegaj już, no.
Damn.
Przepychamy go. Sylo! Pchasz go, czy...
No pcham go ile się da, chłopie.
Dobra.
Haj, popchnij. Ciemny za tobą jedzie, jak coś.
A niech se jedzie.
Ciemniutki za tobą.
<laughs> A co on taki szybki?
<laughs> No, wydaje się, że szybko tam biegnie.
<laughs> Nie, no, Sylo, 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 Sylo.
W twoim kierunku.
<laughs>
Sylo,
Nie.
Ale mnie się żarcik trzyma dzisiaj.
Sylo.
Dobrze. Ciemny, dobrze. Dawaj go!
No, ale mnie w
Nice,
A!
dupę wali, ty!
nice, nice,
Aha!
Zrobił mnie Shepard.
nice, nice. O
O!
Spadłem.
kurczę, nie, nie nice, nie nice.
Dobrze, dobrze, wywalony Sylo.
Nie nice jednak, Sylo.
Teraz ciemny musimy się skupić, tak żeby tąpło w tym Krakowie i żebyśmy wygrali.
Że Ponton był w Krakowie?
O, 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 o.
Żeby... <laughs>
No tak, no ponton, no czego?
Tak, był, był ponton. Nie.
Czego nie zrozumiałeś?
No dobra.
Nie, patrz w lusterko.
Ma być ponton.
Nie mam lustery.
Hogaty jest wszędzie.
Masz lusterka.
<laughs>
C używasz i masz lusterko, typie.
Jak takie lusterko to, to, to wiesz.
No, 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 no.
No, blisko, blisko.
O!
Tak, nie robię pa, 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 pa.
Było blisko.
Przestań uciekać, frajerze pompko.
Teraz go pchij, o.
Okej. Przestałem.
No.
Nie, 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 nie!
Pozdro.
<laughs> Już nie.
Oho!
Jezus.
Chłopcu drugiego chłopa prawie wywalił.
No.
O!
Zbrodniarz.
Dobra. O! Ale tu trafienie będzie.
Pa.
Lecie.
O, za sto tysięcy punktów.
Proste, że tak. <laughs>
Dobra, wyskakuję.
No, nieźle. O, ja też. No,
To dziesięć lat jeszcze ma.
Miałem dwadzieścia lat dopiero.
Sylo, Sylo, słuchaj. Runda numer cztery. Właśnie bliżej ci do trzydziestki.
No, czy kto pytał, co?
No.
Głupie pytania zadajesz teraz.
A najgorsze jest to, że ja za niedługo też już muszę tak mówić, już bliżej do trzydziestki.
<laughs> A to nie już?
A.
Nie, no tak, no za, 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 za Rosicku.
Oj tam, oj tam, dwa, trzy dni w te czy w te.
Jak za rok?
No, że nie, no właśnie za Rosicku, w sensie mówię, że... Powiedziałem za rok? Że, że za chwilę będę tak mówił, że mam bliżej do trzydziestki.
Ta. Czego nie mówisz po polsku, jak ja nie rozumiem po innemu?
<laughs> Nie, syl...
Sylo, to jest po polsku.
Spadłem, bo się zastanawiałem, co?
A, okej.
<laughs> No!
A zastanowiłeś się przynajmniej w takim razie, czy nie?
Dobrze! Wywóz śmie...
Ta.
<laughs> No i nie.
No.
No.
To jest. Nice.
O.
Wywiezione. <laughs> Ale szybko.
Cantare.
Sylo, jakbyś mógł nie
O.
O.
wypadać od razu na początku meczu, czy...
<laughs> Sylo już dwa razy tak zrobił.
Ta. Byłoby dobrze.
O! Cantare. O, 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 o.
Sylo dzisiaj nie jest w formie
Zamknij
Erico, attore
niestety.
dupę, ta da da da.
nascio. Dan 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 dan.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.